Welcome to episode two of our series, Why Christians Should Keep the Law.
Witam w drugim odcinku naszej serii. Dziś rozpocznę od jednego z najważniejszych i najbardziej znaczących fragmentów Biblii dotyczących naszego tematu Dlaczego chrześcijanie powinni zachowywać prawo?
I want to open up today by one of the most important, significant passages in the Bible in regard to our topic, why Christians should keep the law.
Ten konkretny fragment jest osadzony w jednym z najbardziej ikonicznych i zapadających w pamięć fragmentów całego Pisma Świętego.
This particular passage is embedded in what I would call one of the most iconic and memorable passages in all of Scripture. It's the Sermon on the Mount.
W kazaniu na górze.
And within the Sermon on the Mount, Jesus talks about.
Czy wiesz, o czym Jezus mówił w kazaniu na górze?
He talks about the law, and he talks about it in the most profound way.
O prawie i to w najbardziej doniosły sposób.
And what better way to really build this series words of Jesus?
Czy może być lepszy sposób na zbudowanie tej serii niż opieranie się na słowach Jezusa?
This will be instrumental. We are, are basically building upon what we covered last week, but we were laying a solid foundation.
To będzie kluczowe. W zasadzie rozwiniemy to, co omówiliśmy w zeszłym tygodniu i stworzymy solidne fundamenty.
And so in Matthew five seventeen, we read this. He says, do not think, megamysete in the Greek, do not think that I came to destroy the law and the prophets.
Ewangelia Mateusza pięć siedemnaście. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, lecz wypełnić.
I did not come to destroy, but to fulfill. Now, I'm gonna tell you, this is a loaded statement.
To jest bardzo bogate w treść stwierdzenie.
There's a lot here to take in.
Jest tu wiele do przemyślenia i zrozumienia.
There's a lot to digest. The first thing I wanna bring to your attention is this, that this statement in its historical context doesn't make any sense whatsoever.
Najpierw chcę zwrócić uwagę na to, że to stwierdzenie w swoim historycznym kontekście wydaje się zupełnie bez sensu. Nic tu się nie zgadza i brzmi wręcz dziwacznie.
It couldn't be more out of left field, more bizarre.
Dlaczego tak mówię?
And why do I say that? Well, I say that because of the following. In the first century, the Jewish people were looking for a Messiah that was not, not only not going to break the law or to destroy the law, they were looking for a Messiah to uphold and furthermore, teach it, which ironically, literally what Jesus is doing.
Ponieważ w pierwszym wieku Żydzi oczekiwali Mesjasza, który nie złamie ani nie zniszczy prawa. Oczekiwali Mesjasza, który będzie przestrzegał prawa i je nauczał, co, co ironiczne, Jezus faktycznie uczynił.
Their expectation was for the Messiah to do just what Jesus is doing in Matthew five.
Ich oczekiwania wobec Mesjasza były dokładnie takie, jak to, co Jezus zrobił w Mateuszu pięć.
Incredible. You read the prophets. The prophets talk about how out of Zion forth the Torah, the law, and the word of the Lord from Jerusalem.
Niesamowite. Prorocy mówili, będzie nas uczył swoich dróg, a my będziemy chodzić Jego ścieżkami. Bo z Syjonu wyjdzie prawo, Tora i słowo Jahwe z Jeruzalem.
And it says specifically, collaborating with this term, the law, he will teach him, or he will teach them his ways. Specifically identifying the ways of the Lord with the law.
Prorocy wyraźnie łączą pojęcie prawa z nauczaniem dróg Bożych.
And do you understand this is the expectation of the Messiah to come teach the law, would teach the Torah.
Wyraźnie identyfikują drogi Boże z prawem. Czy rozumiesz, że oczekiwali Mesjasza, który będzie nauczał prawa Tory?
Absolutely profound.
A więc gdy w Mateuszu pięć, siedemnaście Jezus mówił do swoich uczniów, którzy wierzyli, że On jest Mesjaszem, nigdy nie spodziewaliby się, że On zniszczy prawo.
Why coming on the scene saying something that they never expected? That is faltered. These are his disciples.
Dlaczego więc Jezus powiedział im: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków?
They believe he's the Messiah. Why is he saying this? I'm gonna tell you exactly why he's saying this.
Powiem ci dokładnie, dlaczego to powiedział.
It is prophecy.
To jest prorocze ostrzeżenie.
This is a prophetic warning.
Jezus dokładnie wiedział, co ludzie zrobią z Jego prawem w Jego imieniu.
Jesus knew exactly what men would do to his law in his name. He knew. And, you know, if there was any question as to the validity of what the, how necessary this prophecy is and this, this prophetic warning is, and how it was a legitimate warning, just look around you today in the church.
Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości co do ważności i konieczności tego proroczego ostrzeżenia, spójrz na współczesny Kościół.
Look at what is happening. Look at the belief and the ideology of professing Christians in regard to the law of God.
Zobacz, co się dzieje. Zobacz, jakie jest przekonanie i ideologia wyznających chrześcijan na temat prawa Bożego i pomyśl, niech Bóg nam pomoże, że wróg przełamał mury Kościoła.
And consider well, oh my goodness, God help us. The enemy has breached the walls of the church. Absolutely incredible. If there was any generation that ever needed to hear these words, it is this generation we're living
Jeśli jakiekolwiek pokolenie powinno wysłuchać tych słów, to jest nim to pokolenie, w którym żyjemy.
Let me highlight this again.
Jezus powiedział, nie przyszedłem znieść, lecz wypełnić.
He says, I did not come to destroy, but to fulfill. Plerao or the plerosai.
W Grece wypełnić to plerou, a w formie odmienionej plerosai.
So he starts off by saying, you know what, may not don't you dare.
Przyszedł, aby wypełnić.
Don't you even think, not for a moment, don't even don't even contemplate the idea that my mission was to come and destroy the law, to do away with the law.
Jezus rozpoczął swoje stwierdzenie od słów nie sądźcie, menomisete, co oznacza nie ważcie się nawet myśleć przez chwilę, nie rozważajcie, nie kontemplujcie nawet myśli, że moją misją było przyjście, aby znieść prawo.
Do not do this. Don't go there. What you are to understand plerao or plerosai.
Powinniście zrozumieć, że przyszedł, aby wypełnić. Plero. W kontekście nauczania Jezusa wypełnić to bezpośrednie przeciwieństwo zniszczyć.
He came to fulfill this plerao in Jesus' own context, in his own teaching, is a direct contradiction to that of destruction. Which leads us to the question, what is he talking about in regard to fulfilling?
To prowadzi nas do pytania, co Jezus miał na myśli, mówiąc wypełnić.
Well, firstly, we can safely say without reservation, reservation, we're talking about messianic prophecy here, right?
Możemy bez wahania stwierdzić, że chodzi o wypełnienie proroctw mesjańskich.
And this term is used specifically in the New Testament in that context.
Termin wypełnić jest w Nowym Testamencie wielokrotnie używany właśnie w tym kontekście.
And all you need to do, again, go back to the Torah, the law, go back to the prophets.
Jezus przyszedł wypełnić wiele proroctw z prawa i proroków,
All these prophecies, whether I'm talking about Genesis twenty-two, whether I'm talking about Psalm twenty-two, whether I'm talking about Zechariah twelve, whether I'm talking about forty-three, Jesus came fulfilled those prophecies to accomplish them.
w tym te z Księgi Rodzaju dwadzieścia dwa, Psalmu dwudziestego drugiego, Zachariasza dwanaście, Izajasza pięćdziesiąt trzy i tak dalej. A także prorocze typologie.
And not just that, but also these prophetic typologies. You know, there's, there's a saying in traditional Judaism, you know,
W tradycyjnym judaizmie istnieje powiedzenie Maese avot siman lebanim, czyny ojców są znakiem dla dzieci.
the deeds of the things that happened before will happen again. And ultimately, with the Messiah.
To, co wydarzyło się wcześniej, wydarzy się ponownie, ostatecznie z Mesjaszem.
Just as Israel would end up going to Egypt, what happened to the Messiah? Jesus, when he came, when, when the Word became flesh, he was taken to Egypt.
Tak jak Izrael znalazł się w Egipcie, co stało się z Mesjaszem Jezusem?
There's absolutely typology. Go down there. We're not going to do it today.
Kiedy Słowo, Jezus, stało się ciałem, został zabrany do Egiptu.
It just goes to show that we understand that this is what is being referred to as fulfilled.
Można by podać więcej przykładów, ale dzisiaj tego nie zrobimy.
But that's not it.
To tylko dla pokazania, co oznacza wypełnić.
There's more that he came for the first human history.
Ale to nie wszystko. Jest coś więcej, co Jezus przyszedł wypełnić. Po raz pierwszy w historii ludzkości zobaczyliśmy, jak wygląda doskonałe przestrzeganie prawa przez człowieka, bez żadnego uchybienia i bez grzechu.
We got to see what it looked like for a human being to actually fulfill the law and to do it perfectly, without infraction, without sin. We are told he made him who knew, knew no sin to be sin for us.
Drugi list do Koryntian pięć, dwadzieścia jeden.
The writer of Hebrews says he was in all points tempted as we are, yet without sin.
On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą.
And so it's not simply a statement that, hey, he came and fulfilled Messianic prophecy.
List do Hebrajczyków cztery, piętnaście.
Those prophecies would never be fulfilled had he not fulfilled righteousness, had he not been, as Peter calls it, the pure and spotless lamb.
Nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć z naszymi słabościami, lecz doświadczonego we wszystkim na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu.
He was without spot and blemish.
Pierwszy list Piotra jeden, osiemnaście i dziewiętnaście.
And so, you know, I, I'm, I'm really emphasizing this point of what it means to fulfill, because today there are many Christians who interpret or allow this, this aspect to fulfill as
Wiedząc, że nie rzeczami zniszczalnymi, srebrem lub złotem zostaliście wykupieni z waszego marnego postępowania, lecz drogocenną krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego. Nie chodzi więc tylko o stwierdzenie, że Jezus wypełnił proroctwa mesjańskie.
Jesus fulfilled it, so then it's done with.
Te proroctwa nigdy nie zostałyby wypełnione, gdyby Jezus nie wypełnił sprawiedliwości i nie był bez skazy, nieskazitelnym barankiem.
Do you see how I'm saying that is right? We're, we're not even talking about two different passages in two different books. We're talking about the same verse.
Naprawdę chcę podkreślić, co oznacza wypełnić, ponieważ dzisiaj wielu chrześcijan interpretuje to jako chwileczkę, Jezus wypełnił, więc to zostało zakończone.
But literally into don't think, don't even go there to thinking that my mission was to come and destroy the law. And what's absolutely astonishing is by the time you get to the end of the verse and people read That Jesus came, he fulfilled it.
Widzicie, jakie to niedorzeczne, prawda? Mówimy o jednym i tym samym wersecie. Werset zaczyna się od słów: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo.
They literally come to the conclusion that Jesus said, don't do it.
A ludzie dochodzą do końca tego wersetu i wyciągają wniosek, że Jezus powiedział: nie musicie tego robić.
You cannot make that stuff up. They come to the conclusion, oh, because he fulfilled it, well, now we don't have to.
Myślą, że skoro On to wypełnił, to my już nie musimy, bo prawo zostało zniesione.
Because he fulfilled it, now the law is done away with. Oh my goodness.
O mój Boże! To dowodzi, że wrogie duchy, zwierzchności, moce i złe siły duchowe atakują Ewangelię, szczególnie nauczanie Jezusa.
This is how we know there are demonic principalities and powers, a host of wickedness involved in attacking the gospel, even specifically Jesus' own teachings. And they're so convincing and sophisticated that they can turn the literal same verse up on its head, remove the entire meaning of it, and redefine what it means for Christ to fulfill.
Są tak przekonujące i wyrafinowane, że potrafią odwrócić sens wersetu, usunąć całkowicie jego znaczenie i zdefiniować je na nowo.
That is an incredible thing. That I, to, to, to the end of my life, I will not stop being stupefied that this is anything.
To niesamowita sprawa. Do końca życia nie przestanę być zdumiony, że coś takiego jest możliwe. Mimo to chcę iść dalej.
Now, that said, I want to push forward.
Zobaczmy trochę więcej kontekstu.
Let's get a little more context.
Jezus jeszcze mocniej podkreślił to, co właśnie powiedział.
Jesus is going to double down
Nie ważcie się myśleć, że moją misją jest zniszczenie prawa.
he just stated that don't you think that my mission is to destroy the law, to do away with the law.
Nie po to przyszedłem. Przyszedłem zrobić coś zupełnie przeciwnego.
The contrary, actually to fill up, to, to play out, to fulfill.
Przyszedłem to wypełnić, plero, przeżyć je, wypełniając je w każdym szczególe. To wszystko na dziś.
That's all I have time for.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Look forward to seeing you in the next
Niech Bóg was błogosławi.